Drodzy Państwo, i czwarta kategoria, jaką jest kultura i sztuka. W tej kategorii zgłoszono siedem osób i podmiotów. Proszę Państwa, zgłoszeni to ksiądz Marek Prusiewicz, zgłaszający Zarząd Powiatu Łobeskiego, Marek Piotrowicz, zgłaszający wójt Radowa Małego, ksiądz Jerzy Tyrpa, zgłaszający burmistrz Łobza, Stowarzyszenie Sztuka Życia z Węgorzyna, zgłaszający burmistrz Węgorzyna, Kazimierz Malicki, zgłaszający Inicjatywa Społeczna, Koło Rękodzieła działające przy Centrum Kultury w Resku, zgłaszający burmistrz Reska, Stowarzyszenie Kresowian Kuropatniki, redaktor Tygodnika Łobeskiego.
Nominowani do Nagrody Specjalnej Starosty Łobeskiego w kategorii Kultura i Sztuka. Marek Piotrowicz, ksiądz Jerzy Tyrpa, Stowarzyszenie Kresowian Kuropatniki. Marek Piotrowicz jest twórcą filmu przyrodniczego Księga, który w dwa tysiące dziesiątym roku zdobył Grand Prix w Ogólnopolskim Festiwalu Filmów Przyrodniczych.
Jestem pasjonatem mm, przyrody. Od piętnastu lat zajmuję się fotografią i filmowaniem dynamiki w przyrodzie. W dwa tysiące trzecim roku po kilku publikacjach i wyróżnieniach w wielu konkursach fotograficznych razem z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wydaliśmy pierwszy album Fauna i Flora Województwa Zachodniopomorskiego. Po dwóch latach Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zaproponował, żebyśmy zrobili wznowienie, ale tylko dlatego, że uzbierało się mnóstwo fotografii. Razem z powiatem łobeskim i z gminami ościennymi jak Radowo Małe, Gmina Dobra. Wydaliśmy drugi album fotograficzny promujący już ściśle nasz powiat. Zdjęcia w stu procentach zostały wykonane na terenach Pradoliny rzeki Regi. I od dwa tysiące piątego roku przez pięć lat do międzynarodowego konkursu filmowego Ekofilm udało mi się uzbierać materiał filmowy, który jest jakby ekranizacją tego drugiego albumu. I wystartowałem w tym konkursie z powodzeniem, udało mi się wygrać Grand Prix w dwa tysiące dziesiątym roku. Film nazywa się Księga, trwa czterdzieści pięć minut. Obecnie pracuję nad jakby drugą częścią tego filmu, a w międzyczasie prowadzę prelekcje w szkołach podstawowych, w szkołach gimnazjalnych, szkolenia fotograficzne. Byłem zaproszony w tym roku do jury tegoż międzynarodowego konkursu, który wygrałem w dwa tysiące dziesiątym roku i zostałem przewodniczącym tego jury.
Pozostałe wyróżnienia Marka Piotrowicza to dwa tysiące pierwszy rok, drugie wyróżnienie w konkursie fotograficznym imienia Włodzimierza Puchalskiego w kategorii Portret i Piękno. dwa tysiące drugi rok, wyróżnienie w konkursie fotograficznym imienia Włodzimierza Puchalskiego w kategorii Portret. Ksiądz Jerzy Tyrpa od dwa tysiące jedenastego roku jest proboszczem parafii Zajezierze. Od początku swojej pracy w tej parafii prowadzi prace remontowe i konserwacyjne kościołów przynależnych do parafii Zajezierze, pozyskując na ten cel środki finansowe z różnych źródeł. Pozyskał czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset złotych na remonty i konserwację kościoła parafialnego w Zajezierzu.
W ostatnich dwóch latach wyremontowaliśmy ściany kościoła. Cała jest nowa więźba, nowa dachówka, nowa podsufitka z O S B, położone płytki w prezbiterium, nowa elektryka, nowe nagłośnienie, malowanie kościoła, uzupełnianie tynków.
Na kościół w Boninie pozyskał sto siedemnaście tysięcy złotych ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Został kościół pomalowany, została położona posadzka w prezbiterium, na całym kościele nowe ławki, nowy konfesjonał, nowe drzwi. Jeżeli chodzi jeszcze o Bonin, to też do końca marca muszę wykorzystać dotację, którą dostałem z lokalnej grupy działania na remont ścian, nowe okna, renowacja drzwi, nowe rynny.
Właśnie, w jaki sposób ksiądz pozyskuje pieniążki na te remonty?
No, składając wnioski do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego przez lokalną grupę działania, Urząd Marszałkowski, jak również i pani konserwator dawała na Zajezierze.
Ksiądz Jerzy Tyrpa na kościół w Wysiedlu pozyskał dziesięć tysięcy złotych od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. W październiku złożono wniosek na kwotę stu dwudziestu tysięcy złotych do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na odnowę chrzcielnicy i renowację figur pozostałych do odnowienia w ołtarzu głównym. Ze środków własnych mieszkańców w kościele w Zagórzycach wykonano malowanie kościoła, nowe ławki, nowe płytki w prezbiterium i na całym kościele, nowe drzwi dębowe, drogę krzyżową i odnowiono dzwonnicę. W kościele w Rynowie wyremontowano kaplicę ze środków własnych mieszkańców. Stowarzyszenie Kresowian Kuropatniki prowadzi swoją działalność nieprzerwanie od ponad dwunastu lat. Zostało założone jedenastego maja dwa tysiące drugiego roku.
Pierwszym prezesem stowarzyszenia był pan świętej pamięci pan Jan Bas. Drugim prezesem stowarzyszenia był pan Jan Adamów.
I to z jego inicjatywy została przywieziona urna z ziemią z cmentarza Skuropatnik, która uroczyście została poświęcona i wkopana przy obelisku w Sielsku.
Stowarzyszenie dąży do zachowania dawnych tradycji i zwyczajów poprzez realizację małych grantów. Bułeczki z tradycją, dom pachnący chlebem, ziołowa apteka, spotkanie pokoleń.
Jednym z pierwszych przedsięwzięć, jakie nasze stowarzyszenie podjęło, to był wyjazd do Kuropatnik i w dwa tysiące trzecim roku mogliśmy uczestniczyć w tej pamiętnej mszy w zrujnowanym kościele. No i narodziła się myśl, żeby ten kościół odremontować i zaczęliśmy organizować różne zbiórki pieniędzy na, na, na ten remont.
Pierwsze wyjazdy były, ludzie, ludzie odnosili się do nas z dystansem, natomiast w, z każdym wyjazdem było to coraz lepiej i w tej chwili jesteśmy tam przyjmowani z radością.
W czasie ostatniego wyjazdu do Kuropatnik w roku dwa tysiące czternastym uczestniczyliśmy w ponownej rekonsekracji kościoła po zakończonym remoncie wnętrza. Chcemy przy tej okazji zaapelować do mieszkańców powiatu łobuskiego oraz samorządowców, żeby się włączyli do akcji pod nazwą Mogiłę Pradziada Ocel od zapomnienia, polegającą na utrzymaniu i odnowieniu zaniedbanych cmentarzy. Apelujemy do wszystkich tych, którzy jeszcze nie byli na Kresach Wschodnich, niech udadzą się tam razem z nami w trakcie planowanej wycieczki, aby spotkać się z mieszkającymi tam rodakami i uronić wspólnie łzę wzruszenia. To jest piękna i szlachetna sprawa, pomagać Kresom Wschodnim, szczególnie w tak ciężkim ostatnio czasie dla Ukrainy.
Zapraszam na scenę pana Marka Piotrowicza, księdza Jerzego Tyrpę i przedstawiciela Stowarzyszenia Kresowian Kuropatnik. O odczytanie werdyktu proszę pana Zygmunta Bałździewicza, przewodniczącego Rady Powiatu.
Więc proszę Państwa, zdobywcą Nagrody Specjalnej Starosty Łobeskiego za rok dwa tysiące czternasty w kategorii Kultura i Sztuka jest Stowarzyszenie Kresowian Kuropatnik.
Zapraszam moich wspaniałych panów. Zarząd stowarzyszenia.
Gdzie ten, co go czekam tak, że mi tchu aż w piersiach brak? Gdzie ten, co obieca mi miłość do ostatnich dni? Gdzie ten, co go czekam tak, że mi tchu aż w piersiach brak? Gdzie ten, co obieca mi miłość do ostatnich dni? Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu? Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu? Ten balkonowski prąd niesie tam, gdzie suchy ląd. Więc ja nie chcę tą tratwą być, by nareszcie zacząć żyć. Pragnę tak jak płonie mak, co mu król was to nie brak. Nie chcę więcej makiem być, chcę nareszcie zacząć żyć. Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu? Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu? Bez kochania ginę tak, jak w zamkniętej klatce ptak. Nie chcę więcej ptakiem być, chcę nareszcie zacząć żyć. Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu? Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu?
Też takie właśnie trzy dziewczyny młode krzyczą, to było przejście koło Urzędu Miejskiego na wysokości kiosku ruchu. Krzyczą, panie Januszu, panie Januszu, no to wiadomo, fryzurkę poprawiłem. A że byłem na tym przejściu, mówią do mnie, niech pan poczeka, pomożemy panu przejść przez jezdnię.
Powiem Państwu, że to było miłe z ich strony, mimo wszystko. Tego dnia byłem taki właśnie jakiś inny. Może tak wyglądałem właśnie na takiego, który tej pomocy potrzebuje. Ale powiem Państwu szczerze, że dziewczęta mogłyby również spełnić się w utworze My Słowianie. Powietrza mają do czego nabrać. No dobrze, ale już tak poważnie, bo przecież to jest poważna gala.